Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Ja aktualnie znajduję się w Polsce, tak, jesteśmy w kraju, właśnie przed chwileczką rozładowaliśmy i mam sto osiemdziesiąt kilometrów podlotu na kolejny załadunek i jak już po prostu załaduję, no to już zmierzam dosłownie w kierunku domu. Tylko że będą przede mną jeszcze dwa rozładunki. Pierwszy jest w Krotoszynie, a drugi gdzieś tam w okolicach Wrocławia, ale od tego drugiego miejsca rozładunku będę miał niecałe siedemdziesiąt kilometrów do domu, tak więc e, tak to będzie wyglądało. Plan mam taki, aby rozładować dzisiaj to wszystko i wieczorem być w domu, ale nie wiem, czy mi się to uda, ponieważ na jedenastą będę według nawigacji na firmie i do pierwszej zrzutki będę miał jakieś dwieście pięćdziesiąt kilometrów, czyli byłbym tam gdzieś w okolicach tej, kurde, mi się wydaje jakoś czternastej. A wszystkie te rozładunki są tylko i wyłącznie e, do godziny piętnastej. Więc raczej nie uda mi się rozładować tego wszystkiego dzisiaj, tylko ten drugi rozładuneczek będzie jutro rano i będę jakoś przed południem w domu. Ale co będę ładował? Będę ładował wózki sklepowe i jedziemy z tym do supermarketów. Tak więc odezwę się do Was, jak tylko będę już na miejscu na załadunku. Ja jeszcze mam pięćset metrów do załadunku i aktualnie wjechałem sobie na myjnię. Opukam sobie auto na szybko i wjeżdżam na załadunek. Ja właśnie, moi drodzy, jestem już na załadunku. Ochroniarz mi powiedział, że mam tutaj poczekać. Ktoś zaraz po mnie wyjdzie. Najprawdopodobniej będzie ładowane z rampy, więc spoko. I zobaczcie, autko umyte, doprowadzone do porządku, od razu lepiej się prezentuje. Tak więc ja, moi drodzy, odzywam się do Was, jak już tylko odbiorę dokumenty i będę załadowany. Ja już właśnie jestem podstawiony pod rampę i powiem tak, jeżeli chodzi o zabezpieczenie i ładowanie towaru, ja za to nie odpowiadam. Tutaj gościu, który będzie właśnie ładował mnie za chwileczkę, też będzie zabezpieczał ten towar, tak więc jak tylko od, odjadę od rampy, to się do Was odzywam. No i dobra, moi drodzy, towar załadowany. Idę teraz zamknąć auto, panowie już zabezpieczyli towar po swojemu, więc tak to oto wygląda, takie oto wózki sklepowe załadowane. Damy sobie to tu na chwilę. Jedziemy z tym do Dino. Pierwszy rozładuneczek, tak jak wam mówiłem, w Krotoszynie, a drugi w okolicach Wrocławia. Jeszcze dam sobie w razie W belkę z tyłu za te wózeczki, po to, że jakby ten pas puścił, to żeby mi to później, kurde, nie tukło po aucie. Powiem wam szczerze, że to jest chyba jeden z takich dziwniejszych ładunków, jakie wiozłem ostatnimi czasy. No ale co tam? Nie ma co narzekać. Kilometry zapłacone. Stawka fajna. Tu już palicho, jaki tam towar się wiezie.
Więc tak to wygląda. Niestety nie uda mi się, niestety nie uda mi się na pewno zrzucić tego Krotoszyna już dzisiaj, bo rozładunki są do godziny piętnastej, a nawigacja mi pokazuje dwieście osiemdziesiąt sześć kilometrów i pięć godzin jazdy, więc będę jakoś tam na godzinę siedemnastą, więc szkoda. Ale no co zrobimy? Nic nie, jak nic nie zrobimy. Dobra, ja myślę, że się do Was już odezwę, jak tylko wyjadę z firmy. Jeszcze muszę tylko na bramie dać dwa dokumenty i będę mógł lecieć. Ja już właśnie wyjeżdżam sobie z firmy. Jeszcze tak, już miałem auto zamknięte i stwierdziłem, że otworzę je jeszcze raz i po prostu policzę, czy ilość tych wózków z dokumentami. Mierzowi tutaj na bramie zostawić dokumenty i będę leciał. Jeszcze muszę gdzieś zahaczyć tutaj Orlena jakiegoś po drodze, aby zatankować paliwko, tak więc odezwę się do Was już, jak będę kawałek dalej. Słuchajcie, moi drodzy, sytuacja u mnie wygląda następująco. sto pięćdziesiąt trzy kilometry do rozładunku i plan się troszeczkę zmienił, bo generalnie miałem właśnie tutaj już nie, niedaleko zaraz gdzieś stawać, ale jednak postanowiłem e, sprawdzić sobie, do której te supermarkety, do których wiozę, e, te wózki są otwarte i okazało się, że market jest otwarty jeden i drugi do godziny dwudziestej trzeciej, czyli ktoś tam będzie. Ja na zleceniu mam napisane, że rozładunki są tylko do godziny piętnastej i podejrzewam, że też tak jest, bo od może godziny dziewiątej do piętnastej są jacyś tam magazynierzy, którzy przyjmują, rozkładają towar i w ogóle, ale postanowiłem tam podjechać na ten jeden supermarket chociaż w Krotoszynie i rozładować. Zobaczymy, co, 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 co się będzie działo w tym Krotoszynie. Jeżeli się okaże, że rozładują mnie, to będę próbował zrzucić ten drugi rozładunek też jeszcze dzisiaj. A jak to chcę zrobić? Po prostu wejdę na supermarket i zapytam się, czy ktoś by mi nie pomógł rozładować tego towaru, albo ewentualnie ja sam mogę to rozładować, ponieważ te wózki są bardzo lekkie i jakoś bym się przy tym nie zmęczył. A jeżeli byłaby jakaś szansa i możliwość, żebym jeszcze dzisiaj do godziny na przykład dwudziestej drugiej trzydzieści był w domu, no to chętnie bym to wykorzystał. Tak więc jak tylko zajadę na pierwszy rozładuneczek, to się do Was odzywam i daję Wam znać, co wyszło z tych moich całych planów. Godzina siedemnasta trzydzieści pięć, ja już właśnie jestem na dzisiaj po robocie. Niestety nie udało mi się tego rozładować tak, jak miałem to w planach, ponieważ finalnie to się nie okazał sklep, tylko magazyn Dino. I dostałem informację na bramie taką, że niestety, ale jeżeli chodzi o przyjmowanie towaru takiego jak wózki, to ten towar jest przyjmowany tylko i wyłącznie w godzinach od szóstej do piętnastej. Później jakieś tam inne towary mogą być przy, przyjmowane, takie jak piwa i jakaś tam inna spożywka. Ym, więc dostałem taką informację, ale fajnie, że przynajmniej mogę rozładować o szóstej. Mam niecałe dwa kilometry podlotu, więc o piątej Za dziesięć, za dziesięć szósta sobie stąd wyjadę, o pół do szóstej sobie wstanę, za dziesięć szósta wyjadę, podstawię się, zrzucę, to myślę, że gdzieś tak na ósmą już powinienem być na drugim rozładunku, tak więc myślę, że w domu spokojnie przed godziną dwunastą jutro będę. Tak więc ja zabieram się za odpoczynek, troszeczkę sobie ogarnę w samochodzie i zaraz sobie muszę zrobić coś do jedzonka. Tak więc słyszymy się jutro rano, jak będę tylko podstawiał się do pierwszego rozładunku. No i dobra, moi drodzy, ja już jestem na rozładunku, muszę objechać tutaj te magazyny dookoła i pojechać na magazyn C. Tam się zameldować z papierami, no i będzie rozładuneczek. sto dwadzieścia siedem kilometrów mam podlotu na drugi rozładunek. Tak więc jak już tutaj wyjadę z tego magazynu i będę w drodze na kolejny, no to się do Was odzywam. No i dobra, ja już jestem właśnie na magazynie. Idę się zameldować tutaj do biura, godzina szósta trzydzieści. Mam nadzieję, że szybko tutaj rozładują i sto dwadzieścia siedem kilometrów podlotu na kolejny rozładunek. Zobaczcie, moi drodzy, jaki żuczek ładnie przeładowany. No ja podejrzewam, że on tutaj to ma lekko, kurde, cztery tony zarzucone jakiegoś tam drewna porąbanego na tym samochodzie. Nieładnie, nieładnie, ale powiem wam szczerze, że już, kurde, zabyteczek, ale daje radę jeszcze tyle, kurde, ciągnąć. A jakby wjechał na wagę, to mógłby ładny wynik pokazać. Ja mam jeszcze sześćdziesiąt trzy kilometry do drugiego rozładunku, tak więc odzywam się do was, jak już właśnie tam będę na miejscu. No i dobra, ja już generalnie jestem na drugim rozładunku. Podjechałem tutaj pod bramę, ale powiedzieli mi, że jednak muszę zostawić auto na parkingu i po prostu przyjść na nogach, żeby się zameldować. Zaraz zobaczymy, na którą godzinę mam tutaj awizację. Powiedzieli mi, że mam powiedzieć, na którą godzinę mam towar zaawizowany, a ja mówię, że ja nie mam żadnej informacji na temat awizacji, więc zaraz zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Czekajcie sobie, objadę ten parking dookoła, gdzieś tam bliżej stanę sobie. Duże, duże te dino, powiem wam szczerze, naprawdę. Nie sądziłem, że aż takie, aż takie to będzie duże. Dobra, sobie stanę tutaj, koło tego busika, może jak będzie miejsce i nie będę kombinował. O, tutaj sobie stanę i kit. No, kolego, jeszcze parę centymetrów do przodu i ja już sobie na spokojnie wjadę. Teraz cię proszę, tylko nie cofaj. O, dobra, pojedzie do przodu troszkę. Czekajcie, żebym teraz tej osobówki tu nie zahaczył, bo zaraz jeszcze przed zjazdem do, do domu pójdą pieniądze tam, gdzie nie potrzeba.
Dobra. Staję tutaj. Idę z papierami i zobaczymy, ile będziemy musieli czekać. Tak więc ja się do Was odzywam, jak tylko po prostu myślę, że rozładuję to wszystko i dopiero wtedy już się do Was odzywam. Okazało się, że tutaj jednak nie mam żadnej awizacji na rozładunek i teraz muszę podjechać na parking, czyli podejrzewam, że tutaj, gdzie stoją właśnie przede mną te zestawy. I tam, gdzie jest rampa dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem, jest biuro. O, dobra, widzę. Tak więc stanę sobie tutaj za tą, za tym zestawem i po prostu tam podejdę, albo podejdę, podjadę sobie bliżej troszeczkę jeszcze. Może tutaj się wcisnę między... A co? Tak. Stanę sobie tutaj. Raczej nie powinni mi zrobić problemu. Tutaj jest biuro, tak więc idę się zameldować. Na pewno z rampy będzie ściągane, bo inaczej nie widzę tego rozładunku. Słyszymy się już, jak będę wyjeżdżał z firmy. No i dobra, ja właśnie przed chwileczką rozładowałem, wyjechałem już z firmy, no i zmierzam do domu. osiemdziesiąt kilometrów. I tak, plan jest taki, że dzisiaj jak zjadę, to nic nie ogarniam w samochodzie, po prostu idę zjeść obiad i będę odpoczywał. Ale jutro na pewno do Was się odezwę jeszcze, ponieważ ja zawsze mam tak, że jak zjeżdżam z trasy, to na drugi dzień, zanim już zacznę sobie pełny odpoczynek, to jeszcze przygotowuję sobie auto na kolejny wyjazd, czyli sprzątam na pace, sprzątam w środku, żeby wiecie, że jak już przyjdzie dzień wyjazdu po świętach, to żeby tylko wpakować się ze swoimi rzeczami na nowo i wystartować. Tak więc myślę, że odezwę się do Was dopiero jutro, albo jak spotkam coś ciekawego tutaj, o czym warto będzie wspomnieć na odcinku osiemdziesięciu kilometrów, no to się do Was odezwę, ale raczej mi się wydaje, że dopiero jutro rano, jak sobie pojadę zatankować auto, dotankować AdBlue, no po prostu jak będę przygotowywał auto w kolejny wyjazd, to się do Was wtedy odezwę. Ja wracam do domu, słyszymy się jutro.